Ludzie listy piszą, ale jakimś dziwnym sposobem, zanim list trafi do adresata, pojawia się w mediach. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Koledzy patrioci z PiSu chełpią się, że zablokowali rządowi wejście do Białego Domu. Pozdrawiam!
Bardzo dziękuję Państwu za zaangażowanie na moim kanale, dziękuję za tak liczne komentarze, polubienia, subskrypcje, dziękuję za wsparcie. To wyrażane poprzez wirtualną kawę, czy też super podziękowania tutaj na YouTubie. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób pokazać, że docenia to, co robię, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. Nie chodzi ani o zwykłe listy, ani o zwykłych nadawców, ani też o zwykłych adresatów. W środę stacja RMF FM podała, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump napisał list do polskiego prezydenta Karola Nawrockiego. List ten został przekazany drogą dyplomatyczną, czyli przez polską placówkę w Stanach Zjednoczonych. Placówka ta miała przekazać list kancelarii prezydenta, aby następnie trafił on do Karola Nawrockiego. Nie wiadomo, o czym traktuje list Trumpa do Nawrockiego, takiej informacji jeszcze nie ma. A dlaczego? Ano dlatego, że adresat jeszcze listu nie otrzymał. Po prostu list Trumpa nie dotarł do Karola Nawrockiego. Polski prezydent, najważniejsza osoba w państwie, nie wie, o czym pisze do niego przywódca naszego najważniejszego sojusznika, ale że taki list jest, wiedzą już media. To, że informacja o takim liście, zanim korespondencja trafiła do polskiego prezydenta, wyciekła do mediów, no to już budzi wątpliwości i pytania o to, czy ktoś tutaj nie prowadzi brudnej gry, personalnej gry, personalnej wendety, w ramach której uderza w polskiego prezydenta po to, aby zemścić się za to, że ów prezydent nie chce tej osoby mianować oficjalnie ambasadorem. Mowa o Bogdanie Klichu, który cały czas rezyduje w Waszyngtonie i na razie pełni funkcję szefa tamtejszej placówki polskiej, natomiast cały czas nie jest ambasadorem i nic nie wskazuje na to, przynajmniej liczne deklaracje prezydenta Karola Nawrockiego, aby Bogdan Klich takim ambasadorem miał zostać. Po prostu został tam wysłany przez MSZ, ale nie ma zgody Karola Nawrockiego na to, aby Klich był ambasadorem. Nawrocki ma wobec Klicha różne zarzuty, poczynając od tych oczywiście bardzo istotnych, ale może takiej natury bardziej technicznej, czyli to, że Bogdan Klich jest uznawany za człowieka, który nie włada językiem angielskim najlepiej, po przeszłość Bogdana Klicha, którą prezydent ocenia bardzo krytycznie, no i kończąc na możliwościach, znajomościach Bogdana Klicha oraz na tym, jak otoczenie byłego ministra wypowiadało się niejednokrotnie na temat prezydenta Donalda Trumpa. Karol Nawrocki uważa, że Bogdan Klich Nie ma walorów personalnych, ale także nie ma zaplecza politycznego, które dawałoby mu możliwości nawiązywania korzystnych dla Polski relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Do sprawy listu, który w tajemniczych okolicznościach wyciekł do mediów, zanim trafił na biurko prezydenta Karola Nawrockiego, odniósł się prezydencki minister, szef Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz. W porannym programie RMF FM minister prezydenta Nawrockiego powiedział tak. List Donalda Trumpa do Karola Nawrockiego jeszcze nie dotarł do kancelarii prezydenta. Sprawdzałem jeszcze dziś o poranku. Jak zakładam, znajduje się on w tym momencie w ambasadzie RP w Waszyngtonie. Czekamy, aż pan kierownik Klich prześle go do kancelarii. Mowa tutaj oczywiście o charge d'affaires Bogdanie Klichu, który jest określany przez środowisko i Prawa i Sprawiedliwości, i kancelarii prezydenta jako pan kierownik. Minister skrytykował przy tym MSZ, mówiąc, źle świadczy o MSZ, że informacja o liście do prezydenta Nawrockiego wycieka do mediów. Marcin Przydacz ma także pewne podejrzenia dotyczące tego, czego ta korespondencja mogłaby dotyczyć i szef biura mówi, że list może podejmować temat taryf i sankcji, jakich Donald Trump oczekuje od państw europejskich wobec Rosji i innych gospodarek. Niedawno, przypomnijmy, Donald Trump powiedział, że będzie nakładał kolejne sankcje na Rosję, ale dopiero wtedy, kiedy kraje europejskie całkowicie odetną się od surowców z Rosji. Mowa o ropie i o gazie. Donald Trump mówi, że będzie naciskał na Kreml, ale najpierw oczekuje konkretnych ruchów, nie tylko deklaracji ze strony Europy. Ma dosyć Europy, która oczekuje od Stanów Zjednoczonych, że będą twardo grały z Rosją, a sama w tym czasie nadal korzysta w jakiejś części z zasobów z Rosji. Wydaje się, że sprawa listu to po prostu kolejna odsłona wyniszczającej dla polskiej dyplomacji, ale także dla naszego wizerunku na świecie wojny między Pałacem Prezydenckim a MSZ-em. Wojna ta zaczęła się jeszcze na długo, zanim prezydent Karol Nawrocki poleciał do Waszyngtonu, gdzie spotkał się z Donaldem Trumpem. Wiemy, że Radosław Sikorski nie mógł przeboleć faktu, że nikt z MSZ-u nie został na szczeblu wiceministra wzięty do delegacji prezydenckiej. Radosław Sikorski próbował przekonywać polską opinię publiczną, że ta wizyta jest ważna, ale jego spotkanie z Marco Rubio jest równie ważne i obalał tezy głoszone przez kancelarię prezydenta, a może nie przez kancelarię, no ale przez europosła PiS Adama Bielana, bardzo bliskiego człowieka Karolowi Nawrockiemu, o tym, że Sikorski nie ma wstępu do Białego Domu.
Po tym, kiedy Bielan takie słowa wypowiedział, Sikorski musiał bardzo szybko udowodnić, że na trawniku przed Białym Domem no to może się znaleźć, gdzie opublikował nagranie, które później stało się oczywiście asumptem do tworzenia dziesiątek memów na temat Radosława Sikorskiego, który jak takie małe dziecko, jak mu się powie, że nie może, to zrobi wszystko, żeby pokazać, że może, nawet za cenę śmieszności. Oczywiście Radosław Sikorski ma także problem z tym, że Karol Nawrocki bardzo twardo stawia sprawę ambasadorów. Konflikt o ambasadorów trwał już na długo, zanim Nawrocki został prezydentem. Na linii Sikorski-Andrzej Duda, prezydent Andrzej Duda nie chciał godzić się na podpisywanie nominacji ambasadorskich w krajach, które uznawał za kraje, gdzie on przede wszystkim ma swoje wpływy i on tam prowadzi polską politykę zagraniczną. No właśnie, chodziło o Stany Zjednoczone. Karol Nawrocki stanowi w swojej funkcji prezydenckiej przedłużenie tego konfliktu i podnosi argumenty takie, jak podnosił prezydent Andrzej Duda dla Radosława Sikorskiego, którego ego wykracza poza granice naszego kraju i chyba to bardzo mocno po nim widać. Jest to cios, cios właśnie w ego i w poczucie takiej wszechwładzy, którą Radosław Sikorski w zakresie dyplomacji bardzo chciałby mieć. No też zresztą MSZ jest tym resortem, który jest najmocniej aktualnie skłócony z Pałacem Prezydenckim, ponieważ na linii Sikorski-Nawrocki występuje bardzo poważny, mający swoje źródła w konstytucji i w tym, że ten rozdział obowiązków i kompetencji jest tam bardzo niejasny, konflikt dotyczący tego, które kompetencje należą do którego organu. Jeżeli MSZ, przeciekając informacje o liście Trumpa do Nawrockiego, liczyło na to, że ośmieszy kancelarię prezydenta w oczach Waszyngtonu i pokaże otoczenie prezydenta Karola Nawrockiego jako niewiarygodne, myślę, że Sikorski się tutaj przeliczy. Prezydent Nawrocki i kancelaria jego mają naprawdę duże wpływy na otoczenie prezydenta Donalda Trumpa, mają dostęp do ucha prezydenta Donalda Trumpa. I jestem przekonana, że przeforsują swoją narrację, narrację o tym, że to MSZ i Radosław Sikorski za pośrednictwem być może Bogdana Klicha na złość ośrodkowi prezydenckiemu utrudniają po prostu relacje z najważniejszym partnerem. Sikorski nic na tym nie zyska, a Donald Trump dostanie kolejny argument przemawiający za tym, że z Sikorskim i z Tuskiem po prostu nie ma o czym rozmawiać, że są to ludzie, którzy są niepoważni, nie stanowiący poważnych partnerów do dialogu, którzy oczywiście w przeszłości wypowiadali się w bardzo krytyczny, niekiedy bardzo chamski sposób na temat prezydenta Donalda Trumpa. Ciekawa jestem, co znajduje się w tym liście i czy faktycznie potwierdzą się przypuszczenia Marcina Przydacza, to także niekorzystne dla naszego państwa, że odebrano też możliwość dyskutowania na temat tak ważnych jak nakładanie nowych ceł potencjalne przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, aby ten temat uzgadniać, dyskutować, negocjować nieoficjalnie za pośrednictwem kanałów dyplomatycznych, tak jak to być powinno. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.